Nawijanie głośnikowców przez Andrzeja Markowa. Stanowisko przygotowane do nawijania. Mamy już 14 zwojów, jak widać na liczniku, nawinięte. Wisi duża szpulka z cienkim drutem, mniejsza szpulka z grubym drutem, odpowiednio dobrane średnice do tego, co ma być. Przygotowany obciążnik do drutu, żeby się nie pętał, jeden duży odważnik do grubego i cienkiego drutu i mały odważnik do drutu, który jest chwilowo niewykorzystywany i wisi sobie wtedy, kiedy nawijamy grubym, to cienki, żeby się nie pętał. Widok ten sam, co poprzednio, tylko bardziej z góry, aby można było zobaczyć, jak to wygląda z innej perspektywy. Zupełnie z góry widać, jak jest ułożony drut. Widać świeczkę, którą się używa do impregnacji uzwojeń w czasie nawijania. Widać ścinki przekładek z cienkiego papieru w lewym górnym rogu. No i widać krople parafiny z poprzedniego transformatora. Tu właśnie siedzi sam konstruktor, czyli Andrzej Marków. Bardzo precyzyjnie układa drut w czasie nawijania transformatora. Wiertarka zasilana prądem stałym, odpowiednio napięcie dobrane do zapotrzebowania naciągu i ręcznie prowadzony drut jest, żeby się zawsze układał tak jak potrzeba, a nie jeden na drugim. I to jest właśnie wyższość nawijania z ręcznym prowadzeniem niż przez nawijarkę, bo nawijarka jest ślepa i leci zadanym skokiem. A jak prowadzisz ręcznie, to się drut, w momencie, kiedy się drut założy, to można zdążyć zatrzymać, położyć drut odpowiednio i jedziemy dalej. Wtedy przy takim nawijaniu mamy 100% pewności, że transformator jest nawinięty dobrze, nie będzie żadnego drutu na drucie ani żadnego zwarcia. Można odpowiednio go ścisnąć i przez to sprzężenie między uzwojeniem anodowym i głośnikowym jest jak największe i wszystko, co przychodzi do wzmacniacza, wychodzi do kolumny. To samo, tylko patrzę na prowadzącego. Właśnie trochę mnie rozśmieszał facet, który robił te zdjęcia, pan Ludwik Igielski, dobry meloman i dobry fachowiec. Tu jest właściwie to wszystko, co widzimy, to cała aparatura, która jest używana w czasie uruchamiania i konstrukcji wzmacniaczy.
Teraz mamy już pełną warstwę pierwszą nawiniętą. Widać, jak równiutko wszystko wyszło. Widać, że transformator jest ładnie przygotowany do nawinięcia, że nie ma ostrych kantów, że drut się nie zagina pod kątem prostym, tylko po łuku, żeby izolacja na tym zgięciu nie pękała i transformator mógł służyć 100 lat albo i więcej. To samo, tylko z góry ujęcie, aby można było zobaczyć również, że w każdej pozycji ten drut jest idealnie równiutko poukładany, prawie lustrzane odbicia. Tu jest pierwsza warstwa uzwojenia wtórnego, nawinięta na uzwojeniu pierwszej części anodowego. Widzimy, że jest grubszy drut, ale również równiutko ułożony. W zależności od tego, do jakiej kolumny jest wykonywany transformator, średnica tego drutu ulega zmianie. Im niższa impedancja kolumny, tym drut jest grubszy, a im wyższa impedancja, drut jest cieńszy. W niektórych przypadkach, na przykład do wysokoomowych kolumn radiowych, średnice drutów są prawie jednakowe. Mamy tą samą sytuację, tylko widok od góry. Mamy widok transformatora po nawinięciu już obu połówek z wyłożonymi na boki końcówkami. Końcówki kolorowe na cienkim drucie służą do tego, aby można było połączyć je między sobą kolorami, czyli załóżmy zielony do zielonego, żółty do żółtego, żeby nie bawić się z jakimiś numerakami i innymi rzeczami. W prawym górnym rogu widzimy przygotowane przekładki do transformatorów. Jedne są z cienkiego papieru, a drugie są z grubszego. I do tych grubszych używamy prasy fachowej Volume Journal. Ten sam transformator już nawinięty, tylko widok z góry, aby można było obejrzeć go z każdej strony. Transformator po nawinięciu, widok od strony otworu do rdzenia. Widać, że wszystkie uzwojenia są ułożone bardzo ściśle i przestrzeń między uzwojeniami jest bardzo dobrze wypełniona. Transformator już prawie ukończony. W czasie nawijania widzimy jedną z ostatnich sekcji nawijanych cienkim drutem. Mimo że uzwojeń przybyło i połówka karkasu jest wypełniona, mimo wszystko widać, że jest to wszystko równo ułożone i drut się nie zakłada jeden na drugi, ani nie ma żadnych pokłębionych kawałków. Widzimy tutaj wiertło i wtyczkę wetkniętą w bok karkasu. Te dwie części pomagają przy utrzymaniu końcówek Drutów, które są w czasie nawijania dobrze umocowane. W czasie, kiedy nawijamy gruby drut, naciąg jest bardzo duży i żeby ten drut się nie wyślizgnął i nie zmienił położenia po uruchomieniu nawijarki, musi być bardzo mocno przyczepiony do brzegu karkasu, aby nie zmienił swojej wysokości. I właśnie w tym celu jest użyte wiertło. Cieńszy drut można załatwić wtyczką radiową, którą widać na zdjęciu. Tu widzimy prawie zakończoną sekcję uzwojenia anodowego, czyli cienkim drutem. Widać, że jest cienki papier położony i nasycony parafiną. Parafina uniemożliwia poruszanie się drutu w dolnych warstwach, które są dociskane następnymi warstwami, które nawijamy. A poza tym w czasie impregnacji transformatora takie zaimpregnowanie nasyca sobą cały transformator. W tym celu jest on nagrzewany, aby parafina weszła w każdy zakamarek transformatora, przez co unieruchamia uzwojenia i powoduje, że jest to bardzo wytrzymałe elektrycznie. A trzeba wziąć pod uwagę, że muzyczka to jest zbiór bardzo nierównomiernych przebiegów i mogłyby powstać albo jonizacje, albo przebicie uzwojeń, gdyby było niewłaściwie to zrobione. Widzimy w środku cienkie uzwojenie, które jest również równiutko jak lustro ułożone.